Po prawie dwóch miesiącach przerwy w Nowym Sączu znów działa Izba Wytrzeźwień. Działająca przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej placówka została zamknięta po tym, jak z pracy zrezygnował lekarz. Zamknięcie jednostki przełożyło się na kłopoty szpitalnego oddziału ratunkowego, ponieważ to właśnie tu trafiały nietrzeźwe osoby, paraliżując pracę personelu.
My z panią przewodniczącą zwołaliśmy połączoną Komisję Bezpieczeństwa i Zdrowia. Zaprosiliśmy służby mundurowe, władze miasta. Oczywiście wypracowaliśmy takie, takie wnioski do pana prezydenta, bo zdaje się, że w tym momencie jesteśmy na takim etapie, gdzie rosną koszty administracyjne funkcjonowania Izby Wytrzeźwień i zdaje się, że dobrym momentem jest to, aby po prostu renegocjować stawki z gminami. Ale dodam też, że niektóre z gmin w ogóle jakby nie płacą za, za te usługi. Mam na, na myśli gminę Chełmiec.
Na razie problem udało się zażegnać, a M O P S zatrudnił lekarza i felczera. To temat do dyskusji, mówi prezydent Ludomir Handzel. Izba Wytrzeźwień jest placówką, którą gminy mogą, ale nie muszą prowadzić. To także dodatkowe koszty, które muszą ponosić mieszkańcy.
Są to potężne koszty dla mieszkańców Nowego Sącza. Często no, korzystają z tego właśnie mieszkańcy okolicznych gmin i właściwie tak naprawdę to jest to ukłon w kierunku sądeckiego szpitala oraz ukłon w kierunku sądeckiej policji, bo szczególnie brak tej izby byłby odczuwalny w tych dwóch jednostkach. Ja nie ukrywam, że chcę wywołać taką dyskusję, czy mieszkańcy Nowego Sącza ze swoich podatków powinni finansować taką instytucję, tym bardziej, że no, większość okolicznych gmin nie zapewnia nam finansowania swoich mieszkańców w tym przybytku.
Radni ze swojej strony wysłali także pismo do parlamentarzystów w sprawie zmiany przepisów. Pozwoliłoby to na obniżenie kosztów funkcjonowania placówki.
Drugim takim wnioskiem, który złożyliśmy akurat do parlamentarzystów naszego okręgu, mówię o całej dziesiątce. Tutaj wchodzą w grę zmiany ustawowe. To na pewno będzie dużo trudniejszy już temat, ale zaproponowaliśmy im i pytamy ich, czy będzie możliwość zmiany przepisów tak, aby na Izbie Wytrzeźwień dyżur mogli pełnić pielęgniarka bądź ratownik medyczny.
Izba Wytrzeźwień w Nowym Sączu działa siedem dni w tygodniu przez całą dobę. Rocznie trafia tu ponad dwa tysiące osób. Ściągalność opłat za pobyt to zaledwie dwadzieścia procent.